Halo, halo, Hvala to dziękuję, a Czarnogóra szokuje.
Czyli szokujące ciekawostki kulinarne w Czarnogórze.
Pamiętasz, jak kiedyś bardzo często dostawaliśmy takie wiadomości na Instagramie, że wy tylko chodzicie po knajpach, nic innego nie pokazujecie, tylko że chodzicie po restauracjach, barach, kawiarniach w Czarnogórze. I mi czasami wtedy było tak bardzo głupio, że tak to było odbierane, ale chyba trochę w tym jest prawdy, że jednak bardzo lubimy jeść oboje i jednak chyba zaczerpnęliśmy to albo zaraziliśmy się od lokalnych mieszkańców tym, że po prostu tutaj tak się spędza czas wolny.
No właśnie chciałem dodać, że to chyba część kultury, tak? No bo wychodzimy na zewnątrz, idziemy na plażę, na kawę. Czasami...
Zimą jest cieplej na zewnątrz niż w domu, dlatego wszyscy wychodzą z domu i się dogrzewają.
Dokładnie tak, zimą. Tak, zawsze, zawsze mamy słońce w Budwie na plaży od 10 tak do 16, więc to jest 6 godzin, kiedy wszyscy są na plaży, siedzą, piją kawę zimą, oczywiście jedzą ciastka.
<laughs> Zimą.
Czasami coś zjemy też sobie w restauracji na plaży zimą, ale no dodamy tylko, że zimą tutaj może być plus 20 stopni, tak? Plus 15, plus 20, więc to jest cała przyjemność siedzieć i pić kawkę w takich okolicznościach.
A nie marznąć w domu. No i generalnie to, że chodziliśmy po wielu restauracjach i tak jakby to jest część kultury, spowodowało, że mamy tą wiedzę. Stworzyliśmy gastrobooka, w którym po prostu całą naszą tą wiedzę, te nasze ulubione miejsca opisaliśmy bardzo, bardzo, bardzo dokładnie. Ale również możemy teraz wam opowiedzieć o tych różnicach takich kulturowych, o tych ciekawostkach i o tych rzeczach, które mogą naprawdę nas wprowadzić w zdumienie, a mówimy nadal tutaj po prostu o jedzeniu, o tym, jak funkcjonują, pracują te restauracje. I pierwszą taką rzeczą na pewno, na którą warto zwrócić uwagę z perspektywy turysty, to jest to, jak te restauracje są otwarte i czy są otwarte, skoro już wspomnieliśmy o tym, że jest to część kultury i że tutaj wszyscy chodzą do barów i do restauracji.
Tak, w naszej opowieści skupimy się na restauracjach tak zwanych całorocznych, czyli takich, które są w dużych miastach, czy to w górach, czy na wybrzeżu. Ogólnie bardzo mało chodzimy do restauracji otwartych, które są tylko na wakacje, tak, tylko dla turystów, więc jakby o nich dużo mówić nie będziemy, ale o tych całorocznych, które są otwarte, które są również dla lokalnych mieszkańców, szczególnie zimą, no to słuchajcie, to są restauracje, które praktycznie nie mają żadnego limitu pracy, tylko są otwarte praktycznie non-stop. Jedynym wyjątkiem w ciągu roku jest tak zwany godišnji odmor, kiedy faktycznie cała i kelnerzy, i kucharze, wszyscy mają wolny około miesiąca. To jest w takim okresie, kiedy jest najmniej turystów, to jest tak zawsze luty, marzec w tym czasie.
Styczeń, luty.
Tak, a prawnie, słuchajcie, nie ma w Czarnogórze żadnego zakazu albo nakazu, żeby zamykać restaurację, czy to w święta, katolickie, prawosławne, Bożego Narodzenia czy Wielkanocy, święta państwowe, zawsze restauracja całoroczna jest otwarta od rana do wieczora.
Zwłaszcza w święta, bo ogólnie te państwowe święta i święta religijne, no to jest czas, kiedy wszystkie urzędy, instytucje państwowe są zamknięte. Więc co robią lokalni, jak nie pracują? Oczywiście spędzają czas, spotykają się na zewnątrz, w restauracjach, kaficiach, w barach, więc to jest dla nich bardzo, bardzo ważne. My się śmiejemy, że właśnie w covidzie to był główny powód, dla którego oni protestowali. To kiedy trzeba było zamykać z powodu restrykcji te restauracje. I wtedy tak naprawdę buntowali się. Więc dla nich to jest bardzo, bardzo ważny element życia, że ta restauracja musi być otwarta.
Tak, a takie restauracje, które właśnie działają przez cały rok, nam się ładnie łączą z tym przejściem do tematu dużych porcji, które są tutaj w Czarnogórze, bo naprawdę w tych restauracjach lokalnych, gdzie lokalsi muszą dobrze zjeść, bo jak już
Po tym też poznajemy, że to jest knajpa lokalna. To jest pierwszy punkt, że jest otwarta przez cały rok, a drugie, że są wielkie porcje. No bo restauracje, które pracują tylko w sezonie, na przykład od kwietnia do października, są nastawione tylko na turystów. Te porcje już są mniejsze, wyższe są ceny. Tam wiadomo, że to jest po prostu w okresie turystycznym, sezonowo się w jednym sezonie może być dobry kucharz, w drugim może być gorsza obsługa, więc tak jakby nie ma poziomu ustalonego, takiego stabilnego, więc to są te rzeczy, po którym poznamy, czyli właśnie, że pracują cały rok i że są wielkie porcje. Dlaczego są wielkie porcje? Bo Czarnogórcy, słuchajcie, to są <laughs> wielcy.
są wielkie pany. Dobrze, że pany, nie coś innego.
<laughs> Ale to prawda, że są drugą co do wielkości, w sensie co do wzrostu narodowością w Europie. Pierwsi są Holendrzy, drudzy są Czarnogórcy, jeżeli chodzi o wzrost.
Moja małżowina się zaczerwieniła.
Bo się poplątałam w tym wszystkim.
Ale faktem jest, że są bardzo wysocy, więc
Kubuś, naprawdę się zaczerwieniłam? Bo jak tak, to będziemy nagrywać jeszcze raz.
potrzebują dużo jedzenia, są duże porcje, niskie ceny, więc to wszystko prawda. A co do świąt jeszcze na chwilkę tylko wróćmy. Słuchajcie, kiedy są na przykład święta Bożego Narodzenia i te restauracje czy kawiarnie pękają w szwach i tylko się zamawia przystawkę, później coś do picia, później kawę, później deser. Na waszym stole lądują co chwilę to nowe i nowe paragony. Dlaczego? Dlatego, że ustawowo jak coś zamówicie, czy to do picia, do jedzenia, od razu musicie otrzymać paragon fiskalny, który leży na waszym stole, więc to nie jest tak, że ktoś już chce was pieniądze i was wyprasza, tylko po prostu takie jest prawo i ten rachunek od razu musicie otrzymać. A jak się dużo zamawia, to co się dzieje w pewnym momencie?
Jeżeli otrzymacie ten rachunek, to uwaga, uwaga, tutaj wjeżdża sport narodowy, czarnogórski sport narodowy, czyli walka o ten paragon. Jak już wspomnieliśmy, Czarnogórcy to są bardzo potężni panowie, którzy potrzebują dużo mięsa, dużo jedzenia, więc te porcje są gigantyczne. A potem Słuchajcie, to jest konkurencja, w której już nie liczy się wzrost, ale spryt, kto za ten paragon zapłaci.
Tak, spryt, inteligencja, bo czasami specjalnie niektórzy idą do środka, szukają kelnera, że to oni chcą zapłacić.
Ale poczekaj, bo musimy najpierw, bo wiedzieliśmy w ogóle, o co chodzi walka o ten paragon. Tutaj trzeba zrobić, myślę, wydaje, że wprowadzenie. Słuchajcie, my mieszkamy w Czarnogórze 5 lat i do dziś mamy taką sytuację z naszymi znajomymi, którzy nas traktują jako gości, jako przyjezdnych. I jak wychodzimy razem do restauracji, to oni za wszystko chcą płacić. To jest kwestia takiej dumy, kwestia po prostu czegoś takiego, że oni sobie nie pozwalają na to, żeby ktoś obcy, ktoś z zewnątrz zapłacił. Ja pamiętam, jak pracowałam w Czarnogórze w 2017-2018 roku, to panowie, i to nie było, że w kwestii randki jacyś młodzieńcy, tylko to byli kierowcy na przykład, starsi panowie kierowcy, którzy z nami pracowali, jak jechaliśmy po turystów na lotnisko, nigdy nie mogłyśmy zapłacić za kawę.
Nie, na pewno nie.
To dla mężczyzny była ujma, że kobieta ma za coś zapłacić, więc to było na zasadzie, oni często nie mówili po angielsku, więc to nie było na zasadzie właśnie flirtu, tylko po prostu nigdy nie można było zapłacić. Jak czasami wychodziłam ze znajomymi i chciałam zapłacić, to nawet kelner się śmiał, powiedział, no chyba w twoich snach, więc to jest coś dla nich bardzo, bardzo ważnego. I my, pomimo tego, że mieszkamy tu już 5 lat i mówimy, ale spokojnie, my już nie jesteśmy turystami, nie jesteśmy tu przyjezdni, a oni, nie, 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 pojedziemy do Polski i wy będziecie za nas płacić. Oczywiście w Polsce też oni walczą o ten paragon, ale to jest dla nich coś bardzo, bardzo ważnego. To też co jest fajnego, że tutaj nie ma tego podziału, kto ile zjadł, kto ile wypił lampek wina, kto zamówił kawę, tylko bardzo często jest rzucanie pieniędzy na stół albo właśnie kradzież tego paragonu, bo ktoś po prostu płaci i to jest, uważam, mega fajne w Czarnogórze, w Czarnogórcach, nawet jak wyjeżdżamy ze znajomymi za granicę, na przykład na różne city breaki, że nie rozliczamy się z tych pieniędzy, bo dla nich jest ważny ten moment, w którym spędzamy czas jedząc i po prostu, wiecie, to chodzi o tą chwilę. No i właśnie stąd też się wzięła ta walka o ten paragon, bo dla nich po prostu to jest z automatu, że oni płacą. No więc jak my chcemy zapłacić, to wtedy Jędrzej musi z nimi konkurować i wymyślać sposoby.
Właśnie dlatego mówię, że co inteligentniejsi robią małe zamieszanie przy stoliku, mówią, że idą do toalety, gdzieś tam biorą te paragony, albo idą do kelnera, słuchaj, podlicz mnie na szybko i na przykład płacą przy barze. No i później wszyscy wstają, mówią, ale jeszcze trzeba zapłacić, to ja płacę, nie, nie, nie. I ktoś wchodzi cały na biało i mówi, już zapłacone. Więc to stara czarnogórska sztuczka.
Wiecie, to jest takie, że oni są takim... Tak, to są takie, że oni są takim bossem w ogóle, nie? Że tak jakby, że oni mogą sobie na to pozwolić. Gdzie z drugiej strony czasami jest takie drugie dno. Bardzo często pamiętasz historię, że wchodzisz do knajpy i chcesz wypić po prostu kawę i tam jakiś jeden znajomy ci stawia kolejkę, tam drugi znajomy stawia kolejkę, tam wszyscy sobie stawiają nawzajem kolejkę, a potem wychodzi, że nie do końca każdy sobie na to może finansowo pozwolić. Na szczęście w Czarnogórze te takie podstawowe przyjemności gastronomiczne, takie jak właśnie kawa, są tanie. Na pewno są dużo, dużo tańsze niż w Polsce. My się śmiejemy, że w Polsce wyjście na kawę i na ciastko to jest już produkt taki Trochę luksusowy, więc tutaj tak, zdecydowanie, więc tutaj akurat tego się nie odczuwa, dlatego tą kawę po prostu się pije tak chętniej.
Ekskluzywne, zdecydowanie. A co nas jeszcze szokuje w kwestiach kulinarnych i gastronomicznych?
To już powiedzieliśmy o tych wielkich porcjach, to jeszcze tylko uzupełniając, słuchajcie, naprawdę zwróćcie uwagę na to, że w menu jest napisana gramatura dania. I zastanówcie się, zamawiając te danie, czy zjecie 500 gram mięsa, bo często te dania właśnie na przykład jest napisane, że danie mięsne na dwie osoby, taki miks mięsa, na przykład 800 gram albo kilogram. Czy jesteście w stanie zjeść kilogram mięcha? Do tego zamówić jakąś sałatkę, chleb, to wszystko. Więc naprawdę te porcje są gigantyczne i my bardzo polecamy różnego rodzaju te miksy mięsne. Dzisiaj taki miks mięsny, który był wpisany na dwie osoby, my zjedliśmy w cztery osoby. I warto właśnie te dania wybierać do podziału, bo wtedy to wychodzi fantastycznie finansowo, bo jak sobie podzielimy takie danie za 20 euro na 4 osoby i nawet jak domówimy jakieś sałatki, no to mamy, słuchajcie, za kilka euro tak naprawdę mamy genialny obiad. Więc warto na to zwrócić uwagę i każda jedna rzecz w menu musi mieć podaną gramaturę. I po tym warto poznać, czy porcja jest duża, czy jest mała i lepiej domówić. Tak samo jest w przypadku deserów. To jest największe zaskoczenie, jak idziemy z koleżankami, każda chce jakiś kawałek ciasta. Ja mówię, nie, stop. Ja mówię, ja tu blokuję, bo nie zjemy tego. I na przykład przychodzi krempita wielkości na przykład takiej mojej całej dłoni i to jest jak, nie wiem, pół tortu do zjedzenia. Więc wyobraźcie sobie, że na przykład byśmy 4 takie kawałki zamówiły. Więc warto poznać te miejsca właśnie i tak spokojnie, bo to powoduje, że możemy mniej płacić w tych restauracjach. To jest, uważam, genialne. O tym trzeba mówić, że tutaj warto najpierw sprawdzić tą wielkość porcji, bo może faktycznie nie potrzebujemy aż tyle zamawiać.
Dokładnie tak. A porcje i gramaturę menu możemy sprawdzić tak naprawdę głównie tylko na miejscu w restauracjach, bo mało kto ma stronę internetową z tych miejsc. To też jest rzecz, która nas szokuje bardzo mocno. W Polsce mamy wszystko pięknie opisane na stronach internetowych. No tutaj z tym są czasami duże problemy, albo w ogóle nie ma nic opisanego, albo gdzieś tam na Instagramie czasami coś się trafi.
Natomiast właśnie chciałam powiedzieć, tak jak nie ma stron internetowych, a my dowiedzieliśmy się o tym, tworząc naszego gastrobooka, bo chcieliśmy dokładnie sprawdzić, czy restauracje pracują sezonowo, czy przez cały rok i się okazało, że pisaliśmy do wielu miejsc i było naprawdę ciężko uzyskać te informacje, ale je mamy tam i są aktualne. Ale każda restauracja ma Instagram i funkcjonuje też na Facebooku, bo ogólnie w Czarnogórze wszystko się toczy na Instagramie. I tutaj będzie taka na pewno ciekawostka dla was, że na Instagramie i na Facebooku my kupujemy jajka, mięso, warzywa, owoce, oleje, oliwę, nie oleje, oliwę, soki, więc tutaj zakupy od rolników, od gospodarzy, czyli najlepsze produkty zamawiamy na grupach na Facebooku. I moja ulubiona historia jest z tym, jak zamawialiśmy kurczaki, takie wiejskie.
I ustalaliśmy szczegóły, czy będą one z łapkami, bo chcemy kurze łapki, czy będą z żołądkami, z sercami i generalnie Jędrzej się tak śmiał, bo to my z dziewczynami zamawiałyśmy tak i on mówi, ten koleś musi pomyśleć, że jesteście walnięte, bo ta chce serce, ta chce żołądek, ta chce łapki i pan gospodarz pisze, że nie, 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 że on nie będzie z łapkami. Ja mówię, jak to kura będzie bez łapek? Ja mówię, że chcę kolagen, ja chcę łapki. Ja mówię, nie, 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 ta kura nie ma nóżek. Ja mówię, co z tymi nóżkami robią, skoro ich nie ma w sprzedaży? Więc generalnie takie śmieszne mamy historie. No i kupujemy takie fajne wiejskie kurczaki. I również jajka zamawiamy na Instagramie, więc naprawdę Instagram i Facebook to tu jest złoto. Po co im te strony internetowe? Skoro tam po prostu wszystko funkcjonuje genialnie.
No wszystko. Tak jest, wszystko funkcjonuje w internecie. Mamy coś, co jeszcze nas tak mocno, mocno szokuje, jeżeli chodzi o gastronomię.
Tak, nie tylko nas. To jest rzecz, która szokuje samych Czarnogórców. Kuver. To jest w ogóle, to jest hit, słuchajcie. Oni sami są w szoku i <laughs> oni sami nie wiedzą tak naprawdę, co to jest ten kuver.
No teraz moja małżowina będzie mieć popis, bo to głównie
Ja robiłam dochodzenie.
Natalia robi dochodzenia. Gdzie jest jaki kuver, ile się płaci, co jest w tym kuverze.
<laughs> Bo musiałam zrobić...
Dla mnie szczerze, jak ktoś tam doliczy do rachunku, to euro za chleb albo za chleb, którego nie dostaniesz.
No właśnie.
Ale dobrze, ale czym jest ten kuver tak naprawdę?
Ale zobacz, to jest genialne, co ty powiedziałeś. Dla ciebie, jak coś jest doliczone do rachunku i jest to 1 euro, to ty nie robisz z tego wielkiego problemu. I właśnie ja byłam w Czarnogórze, słuchajcie, w 2017 roku i ja nie rozumiałam w ogóle, co jest na tym paragonie. Ja pamiętam, że ja myślałam, że tam, nie wiem, dopisują jakiś podatek czy coś, ale to było 50 centów. No i w 2018 to samo i potem te ceny rosły wyżej, wyżej, wyżej. No i ja pamiętam, jak ja się pytałam lokalnych naszych znajomych, co to jest kuver? I oni sami nie wiedzieli. Ja mówię, no, a mieszkacie tutaj. Ja mówię, jak możecie nie wiedzieć, co to jest kuver w tych restauracjach? No i oni mówią, ale co w ogóle? No i ja zaczęłam, i to było dochodzenie. Ja to robiłam też również do naszego gastrobooka, bo musiałam w ogóle znaleźć historię, skąd to się wzięło, co to jest. Kuver to jest określenie, to się, w ogóle geneza jest tego, że to się wywodzi z Francji i jest to określenie tak troszeczkę jak mamy coperto we Włoszech, czyli nakrycie na stolik, tak tutaj jest podobnie, czyli tak jakby sztućce, talerze, nakrycie i też tak jakby miejsce siedzące w tej restauracji. No i we Francji to tak jakby było negatywnie przyjęte, to zaczęto po prostu podawać takie przekąski typu chlebek, oliwę, żeby tak po prostu jakoś tam takie czekadełko. No i generalnie to też zostało mocno przyjęte w Turcji, a że w Czarnogórze tutaj wcześniej historia była, że się przewijała. I Turcja, i Francja, to tak mamy takie podejrzenia, że tak naprawdę to przyszło być może z Turcji, ale jest z pochodzenia, ten kuver wywodzi się z Francji. I faktycznie chodzi o to, że w restauracjach teraz dolicza się do rachunku za osobę około 1 euro, jest to między 1 euro a 2 euro. I najczęściej dostajemy wtedy chleb. Więc ten chleb, który ląduje na stole w restauracji, to nie jest taka, wiecie, darmowe czekadełko od restauracji. Bardzo często w menu jest napisane, że jest kuver płatny i jest podana cena i najczęściej to właśnie jest chleb, oliwa, czasami w lepszych restauracjach jeszcze coś tam innego, jakiś serek czy oliwkę dostaniemy. I ja się śmieję, że oni sami są zaskoczeni, bo dopiero w roku, jak zaczęłam opowiadać lokalnym znajomym, no słuchajcie, no płacimy w Budwie za osobę 1 euro. No wiecie, przy kilku osobach na przykład do rachunku, jak na przykład były restauracje po 2 euro, no to przy czterech osobach na przykład mamy 8 euro, to tak naprawdę możemy jakoś już jakieś danie zamówić.
Deser na przykład.
Na przykład.
Na przykład.
I wtedy ci nasi znajomi mówią, ale jak? To gdzie to doliczają do rachunku? I oni nigdy na to nie zwracali uwagi. I to jest powiązane z tym, że oni bardzo często nie patrzą na ten rachunek, tylko kładą te pieniądze i nie rozliczają się do 1 euro. Ja mówię, no właśnie, wy nie widzicie, za co płacicie, więc w ogóle nie zwracacie na to uwagi. I 2 lata temu zobaczyłam, że pierwszy raz na Podgorickim w Remoplefie, czyli na naszym takim trochę czarnogórskim Make Life Harder, zaczęli wrzucać takie memy, że ludzie idą z własnymi widelcami i nie płacą za ten kuver w restauracji. Czyli oni dopiero jakby się zorientowali, że to jest doliczane do rachunku. Przepraszam, że to jest takie długie, ale musiałam wyjaśnić, bo właśnie bardzo często turyści są zszokowani i często ja widzę, jak ktoś pisze negatywną opinię w restauracji i pisze, że doliczone było coś, czego nie zamówiliśmy, to to jest kuver. Dlatego musiałam to wyjaśnić, bo ty powiedziałeś, że nie zwracasz na to uwagi.
To jest szokujące, bo to jest odcinek o szokujących ciekawostkach Czarnogóry, więc pasuje.
Tak, to jest szokujące. Oni sami są zszokowani. Oni sami nie ogarniają tego, co oni mają kulturowo, bo to nie wywodzi się z czarnogórskiej kultury, tylko ktoś im to kiedyś przywiózł i oni to ogarnęli.
Widzę, że moja małżowina teraz też jest bardzo zszokowana, ale też dodajmy, bądźmy sprawiedliwi, że nie w każdej restauracji ten kuver oczywiście się znajduje, tak? To tak naprawdę nie ma reguły.
Nie ma reguły.
W jednej restauracji będzie taki kuver, w drugiej restauracji tego kuvera nie będzie. Także to kolejna szokująca rzecz o czarnogórskich kulinariach.
Ale z pozytywnych rzeczy, które są wspólne do wszystkich restauracji, to jest to, że czarnogórskie restauracje i ogólnie czarnogórscy są prorodzinni. I to my widzimy bardzo często, że kelnerzy są naprawdę mega otwarci, jeżeli chodzi o dzieci, zagadują do tych dzieci. Nie możemy powiedzieć, że sprawdzamy w restauracjach, czy są wszędzie przewijaki i krzesełka do jedzenia, bo my to sprawdzamy wtedy, kiedy są z nami nasi znajomi i rodzina, która ma małe dzieci. Ale oni są też zawsze zaskoczeni, że dziecko, które je, które bałagani, dla nich to nie jest problem. Dzieci, które krzyczą, które gdzieś biegają, że naprawdę te restauracje można powiedzieć, że są takie bardzo kids friendly.
Tak, no i też warto dodać, że w wielu restauracjach mamy Menu dla dzieci, kids menu, to są najczęściej jakaś pierś z kurczaka, takie nuggetsy tak zwane, czasami to jakiś makaron albo pizza, więc nawet w takich restauracjach pięciogwiazdkowych, takich naprawdę fancy, zawsze jest kącik dla dzieci, co mogą zamówić.
Tak. A zimą, i nie tylko kącik do tego, co mogą zamówić, bo zimą bardzo często właśnie wtedy, kiedy więcej jest lokalnych w restauracjach, często restauracje mają mini plac zabaw, zjeżdżalnie i to jest klasyczny widok zimą, kiedy na przykład na plaży idą sobie rodzice albo koleżanki, 3 godziny siedzą przy kawie na plaży, a dzieci sobie biegają na placu zabaw, więc też tak jakby mają takie atrakcje blisko restauracji, żeby te dzieci się mogły zająć. Więc to też jest taki bardzo, bardzo, bardzo duży plus. I na pewno to jest ważna informacja, że tak jak są bardzo kids friendly, tak nie zawsze są pets friendly, więc niektóre restauracje mają zakaz wprowadzania zwierząt.
Tak, natomiast te, które już pozwalają, często właśnie mają i miskę z wodą wystawioną, i jakieś tam przekąski w postaci suchej karmy dla psów, więc to myślę, że w głównej mierze gdzieś tam zależy od właściciela. Ktoś lubi zwierzątka w restauracji, czasami ktoś nie. Także przypuszczam, że to już jest ich wolny wybór.
I tutaj jeszcze musimy na pewno wspomnieć o tym, jak już opowiadamy o tym całym gastronomicznym takim świecie w Czarnogórze, to jacy są kelnerzy, jaki jest serwis, bo wydaje mi się, że to są takie dwie rzeczy, które warto poruszyć.
Znaczy na pewno są dwie szkoły w Czarnogórze, jeżeli chodzi o kelnerów.
Tak.
Wiele osób się dziwi, że często kelnerami, znaczy prawie zawsze są mężczyźni. Teraz to już się powoli zaczęło zmieniać w ciągu ostatnich 2 lat, ale kiedyś to byli głównie tak, to byli głównie mężczyźni i co najważniejsze, tacy mężczyźni bardzo już doświadczeni.
Ale w 2017 ja pamiętam.
Na pewno nie studenci mający po lata 20, 20 kilka, tylko często panowie po 40, już z doświadczeniem, z takim obyciem restauracyjnym. No i kiedy taki kelner w wieku lat 50 czy 60 do was podchodzi, no to czujecie się naprawdę zaopiekowani i czujecie, że no jakby ta jego praca no to nie jest praca dorywcza, tylko często to jest praca po prostu jego na całe życie.
I to jest na pewno duży plus, bo pamiętam, że wielokrotnie mieliśmy fajne takie wyjścia wiecie, ze znajomymi na jakąś taką kolację, czy biznesową kolację i wielokrotnie osoby właśnie z Polski, czy jak przyjechały z innych krajów, mówią, że wow, że w ogóle czują, że ci kelnerzy na przykład są wokół nas, ale są tacy dyskretni, że na przykład nie wiemy, kiedy ktoś dolał wino, że naprawdę to jest fajna taka szkoła. I tutaj warto wspomnieć naszą znajomą, która przyjechała z Chorwacji. Była w wielkim szoku, że kelnerzy podawali nam menu, w sensie nam kobietom podawali menu pierwszym.
I to było zaskoczenie. Ja mówię, że dalej w Chorwacji się spotyka tak, że jednak panowie, no to tutaj to tak jakby ja nie zwracam na to uwagi, bo zawsze gdzieś tam ci kelnerzy, no tak jakby kobiety, że tak.
Znaczy może w Czarnogórze gdzieś tam w górach, w centralnej części, gdzie może jest nieco mniej turystów, faktycznie jest tak, że to mężczyzna zostanie pierwszy obsłużony, ale już tego jest coraz mniej, tak.
Ale mniej zdecydowanie. I ona prosto z Czarnogóry, z Chorwacji przyjeżdżając tutaj, to na pewno była bardzo zaskoczona, że wow, że to była duża zmiana dla niej, że jednak tu kobiety pierwsze są gdzieś tam obsłużone. Więc to jest taki duży plus i uważamy, że naprawdę ten standard, ten serwis jest na wysokim poziomie. Ale z drugiej strony, tak jak wspominaliśmy, jest ta sezonowość i jest ta sezonowość, która powoduje, że mamy bardzo dużą rotację i z drugiej strony mamy kelnerów, którzy mają taki charakter bardzo czarnogórski, czyli oni są bardzo bezpośredni. Jak się pytamy na przykład o coś zamawiamy, nie ma. I on nie będzie przepraszał, że nie ma tego w menu. No nie ma. Nie ma. No, tak jakby i tyle. Więc są tacy czasami opryskliwi, ale to też jest związane z tym, że ogólnie Czarnogórcy bardzo są bezpośrednim narodem i też to nie jest ich naturalny język, nie jest to ich ojczysty język, język angielski, więc my wiemy, że ta komunikacja często turyści odbierają, jako jest to niegrzeczne, niemiłe. Mówimy po prostu, że oni w ten sposób się komunikują, dają komunikat. Coś jest, czegoś nie ma. Ale to może być odbierane negatywnie, więc czasami to może być tak jakby właśnie na minus, że oni no po prostu gdzieś tam tak walą prosto z mostu.
Nie ma to nie ma, no skoro tak powiedział, że nie ma, znaczy, że nie ma i nie ma co drążyć, cytując klasyka. Wychodzi na to, że dzisiaj miał być bardzo szokująco, a to były takie w sumie same szokujące rzeczy, ale raczej ogromne plusy, bo tak, duże porcje, restauracje otwarte praktycznie przez cały rok, żyć nie umierać, trzeba dużo jeść, smacznie.
Jeszcze najczęściej nie ty płacisz w restauracji.
Tak, jeszcze nie ty płać, jak jesteś gościem, więc no same plusy. A jeżeli szukacie więcej plusów, więcej polecajek gastronomicznych, to zapraszamy gdzie?
Do zakupu naszego Gastro Chwalabooka, czyli naszego przewodnika kulinarnego po Czarnogórze. Gwarantujemy wam, że ślinka będzie ciekła od samego czytania, a na miejscu same pyszności w naprawdę dobrych restauracjach.
A myślę, że my zaraz udamy się na jakieś jeszcze małe ciasteczko, napijemy się kawki i będziemy wracać do pracy.
Nie małe.
A wam już dziękujemy za kolejny odcinek,
I znowu zapomnieliśmy
czyli już to już jest kolejny odcinek, więc już standardowo zapomnieliśmy o tym, aby ten kanał
<laughs> zasubskrybować.
i zostawić komentarz.